Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my sobie gramy w Metro Last Light. Kontynuujemy naszą przygodę. Tylko sekundę czasu se policzę. Se sobie. A, dobra, powiedzmy, powiedzmy, że tak będzie. Dobra, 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 będzie. <clears throat> Wznawiamy gierę. Pyk. I tak, wpadliśmy w obszar objęty ryzykiem spadku F P S-ów. I tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, ta skrzynka nie została otworzona, więc zebrałem nadaremno wtedy. Ale nie szkodzi, już zebrane, więc jest git good. Wszystko przeładujemy, żeby nie było, że wyciągniemy jakąś naszą broń, bo w jednej się skończy amunicja, a tu psi Hubert mamy naboi. Iść mamy gdzieś tam, chociaż i tak pewnie ścieżkę po prostu mi pokazuje. Nic. Będziemy zwiedzać. Najpierw pójdziemy tu. Wszystko będziemy się starać. A no tak, nie można wchodzić. Dobrze wiedzieć. Więc o to chodziło. Dobra. Więc postaramy się nie wchodzić w bałgną, bo się zesramy. Mhm. Ciekawe, czy kałuże też się liczą. Ale jakieś gówno poleciało sobie. Jak na razie jestem bardzo zadowolony z tego względu, że F P S-y są spoko. Czy ta kałuża też się liczy? A jakieś bydle przeszło, zesrał żech się ja prawie. Czy mogę wejść? Nie mogę wejść, bo po co? Mógłbym się wdrapać, ale nie, nie, po co, na co? Te gówna latają, mam na... Yy, więc to też się liczy jako woda, się okazuje. No nie, w sumie to ja wszędzie po wodzie, po wodzie chodzę. Yy, nie wiem, czy ja idę dobrze, czy ja idę źle. Wolałbym, żeby mi co na ryja nie, wy, nie wydupcyło się, gdyż jestem teraz skupiony, a to jest wręcz idealny moment na to, żeby mi coś na ryj wydupcyło. A i też yy, liczę na to, że tu się nie ściemnia. Dobra, mam iść tam.
Ale tędy nie przejdę, bo jest tu co jest. Ty, co to jakieś... Jakieś kłoda się tu kręci. Czy tamtędy można przejść? Hmm. Może to jakieś ukryte przejście. Albo po prostu skrót, z którego ja nie skorzystam. Tak, na pewno tędy iść mamy. Rac-, raczej biec. Jak na razie nic nas nie atakuje, to jakieś gówno. Mhm, czyli to jest takie pancerne, nieśmiertelne gówno, co po prostu sobie czyha w szambie. Yy, to wylazło se na powierzchnię jednak. Weź! Co to to? Aha. Co to głosem mnie ten? Mhm, dobra, to sobie troszeczkę pobiegniemy. A żeby nie było monotonnie czy coś w tym stylu. Tak, tak. Co, walczyć z tym? A jednak słaby. E, obsrało mi to. Bardzo fajnie, że ten shotgunik ma tą możliwość tego. Bydle blisko tu lata. Shotgunik ma możliwość szybkiego szczelonia. Znowu zostałem obsrany. Ty chamie. No tak. Mam nadzieję, że się respić w nieskończoność nie będą, bo byłoby to dla mnie upierdliwe gówno i wnerwiające. O! Kanister. Yy, tylko, że mi się powietrze kończyło. A po co mi ten kanister? Nawet nie mam pojęcia. Po prostu pewnie każdy ziom zbiera złom. Aha, dobra, tak, filtr, bo już skończył mi dychać. W sensie przerwałem animację i to już ten postanowiło więcej tej animacji głosów nie, nie dawać. O, lepsza maska chyba.
Aje. I gówno tu lata, jak nic chce mnie piznąć. O, całe szczęście są trafienia, to znaczy, że można te gówno strącić. Tak zrobimy, bo będzie nas, nas, nas denerwować. Zgiń! Trzeba strzelać troszkę ten, jak pepelotka z wyprzedzeniem. A w sumie to gównianym tym. Gdzie to jest? Dobra, w dupie mam. I tak w niego coś wpakowałem, troszkę tych naboi, a gówno zrobiło. No, to zapalimy. Pomoże nam... O! Oczywiście. Mhm, interesujące. Weźmiemy te pierdoły. Już coś zapisał. Ty, coś zapisał w sumie. To weźmiemy, zobaczymy, co nie tak. Ej, ciemno się chyba robi. Eee... <clears throat> Dzień jest na oktorbie. Mhm. Dotrzyj na oktorbie. Mhm. Znajdź paliwo do wyciągarki pro... wyciągarki promu. A skąd ja to wiem, że do wyciągarki promu trzeba ten... Skąd ja to wiem, że do wyciągarki promu trzeba jakieś paliwko? Co to szczeliło? Coś szczelo. Oj, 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 zlękłem się. E, tylko żeby mi się tu za ciemno nie zrobiło, bo, bo ja serio się wezmę i się zeusram. O, to można rozdupcać. Ale tegoż to ja oczywiście nie uczynię. Gdzie tak blisko mnie? Won! Śmieciu! Oj, jak to mi się taka amunicja skończyła. Muszę przeładować. Dawaj, dawaj. No chodź tu. Frajer. Już se poleciał. Dobra, co my tu mamy? O! Miny. Mhm, czyli co, że rozstawiać mam, bo będą mnie wrodzy atakować, jak to nacisnę. Mhm, nie, spoko.
To pewnie nie zadziała, bo trzeba paliwko. Oczywiście. Tak, i po to dali tam najpierw karnister, tak bez sensu. Się domyśliłem. Pomysłowe. No to co, w samolocie pewnie będzie paliwko. Lotnicze. Dobra, tu jest szambo wypompowane, nie przejdziemy. Tutaj jakoś... Mhm, mhm. O, co to było? Coś mi się w, w ten tegowało, jak wchodziłem. Jeszcze raz. No coś... A, bo tu zdech. Ale nie zauważyłem. Mhm, czyli po tym głównie chodzić można. A co to czerwone flagi? Mhm, już minuta, co te filtry tak szybko się kończą? Aha, czerwonymi flagami można łazić. Jak rozumiem, że to takie przejście. Mhm, tu leżą jakieś trupy, skupy. Jeszcze więcej tego gówna. A więc tu oczywiście, że tu będzie karnisterek i to będzie ten. Hmm, ktoś się bardzo przygotował. Szkoda, że go zrabowałem. Oczywiście, no tak, po kolei będzie wszystko sprawdzał. Skrupulatny. A w tym, o, pełne, słychać. Oj, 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 patrzcie, kto by się spodziewał, że coś tutaj przez ściankę wypierdzieli. Co mnie denerwujesz? Mam ci przypierdzielić, wypierdzielaj. Będzie mnie denerwować. Kupa gówno. O nie, plujące gównem gówna. Wejdziemy tutaj. A, dobra. Rozumiem. Gdzie?
Tak, wiem, z tym celem. Ale spokojnie. Jak na wojnie. Ja umiem. Ciekawe, kiedy ten boss wypierdzi... Uuu, tu jest jakieś przejście. Pewnie to chcieli ten. Twórcy gry. Ty, tam dalej jest przejście. Tam jest jakieś gówno. Strzelę do tego, z tego. Haha! Myślał, że może się w spokoju wypróżniać. Ale nie. O, czy ja chcę zwiedzać? Uuu, ile tego do shotguna. Jak mi o pyk. Pójdziemy czerwoną ścieżką, bo czemu by nie? Dalej czerwona ścieżka prowadzi mnie pewnie tędy. I co? I gówno. Gdzie ja jestem, to ja nie wiem. Szambo. E! Co lata tak blisko mnie? Nie denerwuje mnie. No, myśli, że co? Ile to ma życia? Dobra, zdech. Ale jak śmiesznie zdech. O, tu się jakiś szambo gotuje. I tak hopla! Się wykąpać w tym. Dobra, wracamy. Jak się okazuje, tu nic nie ma. A pewnie się okaże, że jednak coś tam jest. O, szambo znowu tam wylazło. Znaczy frajerstwo gównowe. Ciekawe, czy to jest ograniczenie czasowe w postaci tego, że trzeba streszczać dupę, gdyż yy, ten ciemno się robi, bo się robi o dziwo ciemno, a jakieś gówno wypierdzieli mi. Więc wypierdzielaj, przecież miałeś zdechnąć. O!
Won. Żyje jeszcze. Śmieć. Musiałem zabić dwa bydlaki. Jakąś skórę z tego dostanę, czy co? Nie, nie, bo po co? Więc tak, dla pewności. Kolejne wyszło. To się robi tak. Pyk. I to się stawia cyckiem. Myk. I ja teraz wzywam to, bo stać mnie. Benzynkę mam. I radię sobie dam. A jej. Mmm, jeszcze światełeczko dali. Żeby jeszcze bardziej na siebie uwagę zwracać. Nie? Spoko, spoko. Oczywiście, że będzie gówno wyłazić. Proszę bardzo. O nie. Moja mina. Stawię kolejną. No chyba nie wyjdzie to stąd. Bo te bydle było takie bydle. O tako się schowam. Co to było za pierd? Zatrzymało się, czyli teraz to wznowię i jakieś gówno na mnie wypierdzieli. A nie, to ja w pasek wszedłem. Nie, to gówno wylazło. A, poczekaj ziomek, bo mi się kończy ten. Moją minkę w las. O, jak mnie popchnął. Prawie w wodę wpierdzielił. Co za typ. Co, już zdechło? Nie. Ten walczy z tym. Jakie to pancerne. A ty co? Będzie we mnie pluł gównem. O, obsrał mnie. Myk! No i co? Aha, że tą dźwignią i to się aktywuje, jak rozumiem. To jedziemy. Do widzenia. I będzie mnie teraz coś atakować. Czy mogę stawić tu coś? Nie, nie mogę. A nie wiem, czy stawiłem. Jeśli stawiłem, to pod wodą. Mam nadzieję, że nie wypierdzieli mi. A, nie mogę ruszać rękiem. Dobra, tak to miało być.
I made quite a lot of noise pushing through the Marshes.
Nie wiem, czy dobrze to zrobiłem.
If they really are our people in the church, I will soon meet them.
Aha, interesujące. <gasps> Jak mrocznie. A naprawdę zrobili to takie wolne? Takie wolne gówno zrobili. Nie żeby coś, ale nie wiem, kto to projektował. Co to za inżynier to stawiał. Żeby mm, jak najwolniej to działało. Żeby wszystkie potworki miały okazję... Żeby wszystkie potworki miały okazję mnie skosztować po drodze. Mhm, pięknie. Coś pierdzi. Mm, mamy iść zapewne w stronę w tamtą. Co to za klimat rodem z Ravenholma prawie, że... Tylko, że taki ten Ravenholm... Ee, no. Zmutowany. No i idziemy. Pewnie są ukryte jakieś znajdźki czy inne takie gówna. Ale my... No co my zrobimy, jak my gówno zrobimy? Chyba iść tam. Tam się coś świeci. Opsa! O, ktoś z gagem. dwadzieścia minut tego. Firtla. No jest dziwne te świetliki. O, boję się, co tu się dzieje się. Bydle. Ej, jeszcze mnie... Jeszcze mnie dotknęła. Ja unik zrobiłem jak prawdziwy toreador. Co to był za odgłos? Jakiegoś pierda. O, dobra, idziemy tędy. Ale mgła. Dzień dobry. Dobrze, że tak ten. Mordę drzecie. Ty, może ja mogłem ich uniknąć, a teraz wezwali swoich? A nie, jednak nie. Ha! Ej, won! Bydle głupie wylazło. Coś mi się zdaje, że to coś musi rozdupcyć. Hmm, tylko co to może rozdupcyć?
Hmm. Mm, tak, mapa blokuje się. Coś wziąłem. Czekaj, bo muszę znowu obok przejść. Ała. Czy ja mu coś... Niby jakieś tam krytyki powiedzmy zadaję, ale... W sumie takie gówno robię. Nip. O, w jakieś gówno wlazł żełch. O! Tu są te. Jakieś te. Muszę tędy iść. Tędy idę. I co? I to mnie nie goni. Mm. Pół minuty tego. Tam gdzieś iść. A czekaj. Już praktycznie kończyć powinienem. A dobra, to będzie równo trzydzieści, skończę. Chyba nie powinienem ruszać tych puszek. Tu się pali, to znaczy, że ludzie tu powinni być. Ale ich nie ma. Oho, pułapki. Jak dobrze, że jestem szybki, ale już spokojnie spadają F P S-y. <gasps> Artiem, widzisz mnie? Elegancko. To mnie to ucieszy. Nie wiem, czy stąd wszystko zebrałem. O, F P S-y się uspokoiły. Kozacko. Czekaj, bo muszę zwiedzać. I like it, move it, move it. No oczywiście, po co by była ta kłoda? Z dupy coming from. Mhm. Czyli arena do bicia się. Of course. No to czekaj. Yy, w takim razie zapalające. Pyk! One downa ma. Pyk! Pyk! O, podpaliłem go, ale tylko na chwilę. Czekaj, gdzieś tu był. O, jest. Wylatują z wody, potrzebują coś tam. No i co ja mam zrobić? Trzeba go rozdupcyć. Ojoj. Zblokował mnie. Czyli co, że ja go rozdupcyć mam? Mhm. Chyba taka bitwa z bossem. Ale ciota. Ojoj.
Nie wiem, mam nadzieję, że tu nie ma czegoś takiego, że trzeba go poprowadzić szarżą w jakieś gówno, które wybuchnie i go rozdupcy. Hmm, co by tu wymyślić? Nie, no ja na razie nic nie widzę. Kuźwa. No oczywiście. I spadają mi F P S-y. Bardzo ja tego nie lubię. I co, że utonę? Czy mnie ktoś uratuje? Mhm. Nie no, spoko. Dobra. Ale ponieważ tu walka z bossem, to zostawimy sobie ją na następny odcinek. Także... Yes. Więc z tego to miejsca będę ludzi się z wami żegnał, więc subscription, łapkę w górę, ja was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z tej oto gry innych gieroncji. A zatem czas się z wami żegnam, więc nara.